Po pierwsze, jakość. Kiedy wybieramy okna, chcemy, by nam służyły jak najdłużej, by były zawsze trwałe i piękne. Nazywam się Ryszard Bietkał, od 36 lat pracuję w Sokółce, osobiście pilnując, by wszystkie okna, które wyjeżdżają z fabryki, były najwyższej jakości. Nasz proces kontroli jakości zaczyna się już przy wyborze drewna. Używamy surowca zarówno z polskich i amerykańskich lasów. Dokładnie oglądamy każdy element w poszukiwaniu jego wad anatomicznych, po to, aby mieć pewność co do jego trwałości. Każdy zauważony defekt dyskwalifikuje fragment drewna z procesu produkcji. Trwałość okna wynika również z jego konstrukcji. Została ona opracowana właśnie pod kątem wytrzymałości okien, abyś cieszył się nimi jak najdłużej. Służy temu każdy detal, na przykład elementy drewniane są ułożone naprzemiennie słojami. Okno starannie zabezpieczamy przed czynnikami zewnętrznymi, dlatego najpierw nakładamy farbę impregnacyjną, która wnika w strukturę drewna na kilka milimetrów, chroni je przed grzybami i pleśnią. Następnie nakładamy podkład już w wybranym kolorze. Na koniec nakładamy podwójnie farbę nawierzchniową, która utrwala kolor oraz zabezpiecza przed czynnikami zewnętrznymi. Jesteśmy pewni trwałości naszych okien, dlatego udzielamy na nie do 10 lat gwarancji, a przy właściwej pielęgnacji zachowają swoje walory przez dwa i więcej pokoleń.